Magia ochronna dla pozbycia się złej sytuacji. Weź sznurek i wyobraź sobie dokładnie swój problem ze wszystkimi niemiłymi szczegółami. Daj się ponieść emocjom. Klnij, płacz, zrób cokolwiek, co silnie odda to, co czujesz. Potem mocno zawiąż węzeł na sznurze. Odejdź od sznura, jeśli to możliwe, wyjdź z pokoju, weź prysznic, zjedz coś, zrób cokolwiek, co ci pozwoli się zrelaksować. Kiedy uczucia się wyciszą, wróć do węzła, ze spokojem w sercu rozwiąż węzeł. Zobacz, jak problem znika, jak rozsypuje się w pył. Nie zajmuj się już nim, rozwiąże się sam. Błogosławieństwo siebie samego. Jest to prośba wybranego Boga o błogosławieństwo i zwrócenia się na siebie Jego i Jego uwagi oraz prośba o zbliżenie się do bóstwa. Skutkiem tego rytuału jest osiągnięcie spokoju. Może on zostać również użyty jako rytuał ochrony dla odegnania negatywnych bytów, sił i energii. Odprawia się go podczas nowiu księżyca. Nie należy stosować tego rytuału zbyt często i z przesadą. Odpraw rytuał w spokojnym miejscu, gdzie nikt ci tego nie będzie przeszkadzał. Potrzebne będą sól około jednej łyżeczki, wino pół szklanki, woda pół szklanki, świeczka. Rozsyp sól na ziemi, stań na niej. Zapal świeczkę, pozwól swojemu ciału poczuć jej ciepło. Zmieszaj wino z wodą, rozmyślając o powodach, dla których odprawiasz rytuał, powiedz: Pobłogosław mnie, matko, bo jestem twoim dzieckiem. Zanurz palce prawej dłoni w wodzie, zamieszaj z winem i namaść swoje oczy. Niech będą błogosławione moje oczy, abym widziała twoje drogi. Namaść nos. Niech będzie błogosławiony mój nos, abym mogła wdychać istotę. Namaść usta. Niech będą błogosławione moje usta, bym mogła mówić o Tobie. Namaść klatkę piersiową. Niech będzie błogosławiona moja pierś, bym była wierna w mojej pracy. Namaść lędźwia. Niech będą błogosławione moje lędźwia, które dają życie mężczyznom i kobietom, tak jak Ty dałeś życie całemu stworzeniu. Namaść stopy. Niech będą błogosławione moje stopy, bym mogła stanąć Twoimi ścieżkami. Pozostań na miejscu rytuału i medytuj przez jakiś czas. Aby odegnać złe energie od domu, potrzebne będzie 25 gramów kminku, pół kilo soli. Wymieszaj dobrze i stając w takiej odległości od domu, by znaleźć się w miejscu, przez które przechodzą ci, którzy chcą do niego wejść, skieruj się na wschód i obejdź nieruchomość dookoła, rozsypując miksturę wokół niej. Upewnij się, że skończysz to robić dokładnie w tym miejscu, gdzie zacząłeś, dokładnie w tym samym. To by było na tyle.